No i siemaneczko widzowie, dzisiaj gramy w Zbierz Ciało Challenge. Czy tam nie wiem czy challenge, ale trudno. Dzisiaj gramy w Zbierz Ciało Challenge. Ta gra polega na zbieraniu swojego, swoich części ciała po całej mapie, więc myślę, że będzie bardzo ciekawie. Zachęcam do zostawienia subika i lajka. E, I oczywiście nie zmuszam was, ale by było bardzo mi miło. By było mi bardzo miło. E, jakbyście to zrobili, jakbyście byli aktywni na moim kanale, bo robię specjal na trzy tysiące sub, ale to nie powiem wam, dopóki tego nie wbijecie, więc myślę, że warto. Także przechodzimy do odcinka. Na razie jestem samą głową, <laughs> więc, więc jest bardzo ciekawie. Może płyniemy sobie najpierw tutaj do tego, tego, jak on, nie wiem, do tej wyspy, tak, tak, do tej wyspy sobie płyniemy. Eee, no tak, do wyspy. Okej, tu jest jakaś e, noga tej, tej e, osóbki.
A tam jest, no, ręka tamtej osóbki.
No i siemaneczko widzowie, dzisiaj gramy w Zbierz Ciało Challenge. Tam nie wiem czy challenge, ale trudno.
E, także my sobie wychodzimy.
Dzisiaj gramy w Zbierz Ciało Challenge.
O, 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 czekajcie, co to jest?
Ta gra polega na zbieraniu swojego, swoich części ciała po całej mapie, więc myślę, że będzie bardzo ciekawie.
Co to jest? Nie widziałam tego wcześniej. Tu się da przejść? Nie. Tak, o, mogę, da się tu przejść. E, fajnie, bardzo. Tu jest tułów, to jest ręka.
Zachęcam do zostawienia subika i lajka. E, I oczywiście nie zmuszam was, ale by było bardzo mi miło.
Nie, to jest noga jednak. To jest jednak noga.
By było mi bardzo miło.
E, na razie jest trudno znaleźć.
E, jakbyście to zrobili, jakbyście byli aktywni na moim kanale, bo robię specjal na trzy tysiące sub, ale to nie powiem wam, dopóki tego nie wbijecie, więc myślę, że warto.
Z tego co widzę. Widzę, że to nie jest polski serwer. Dajcie znać w komentarzu, czy w ogóle chcecie zapowiedź, że będę coś nagrywać. Bo ja nie mam tak za dużo fanów, żeby ktoś do mnie dołączył i oczywiście chciałabym, żeby, żeby fanki lub moi fani nagrywali, bo niby mam te subskrypcje, ale jednak, no ale jednak tego nie widać, bo nic prawie nie mam.
Także przechodzimy do odcinka. Na razie jestem samą głową, <laughs> więc, więc jest bardzo ciekawie. Może płyniemy sobie najpierw tutaj, do tego, tego, jak on, nie wiem, do tej wyspy, tak, tak, do tej wyspy sobie płyniemy.
No ale okej, może być. Trudno.
Eee, no tak, do wyspy.
A i dajcie znać, czy chcecie, żebym zapowiadała wam na przykład na shortsach, te, że będę coś nagrywać po prostu.
Okej, tu jest jakaś e, noga tej, tej e, osóbki.
Yy, najpierw sobie szukamy, myślę, że na początku chciałabym znaleźć nogę, bo będę trochę szybciej chodzić. Yy, w wodzie nie ma raczej nogi, także idziemy sobie tu, to jest, mm, okej. Tej osóbki noga. O. <laughs> To okej. No to... E, idziemy sobie dalej. Tam widzę, że jest jakaś noga. Tam przed chwilą ją widziałam. O, dostałam jakąś oznakę. Nie wiem za co, ale okej. Może być. E, to jest lina? Aha, dobra. E, o, jest jakaś noga, ale to jest ch- chyba tego megalona, tak, tak, tak. To jest te, noga tego megalona. Może najpierw sobie wezmę tą nogę, co? Pozwolicie mi, żebym wzięła sobie tą nogę i żebym jak e, ten w ogóle a nic, uznajcie, że tego nie było. <clears throat> To jest noga, znaczy rę... nie, noga to jest. E, także tu raczej nic nie ma, w tej wodzie już byłam, ale tu nic nie ma, ale może sobie nią przepłyniemy. Nie, jednak nie. Nie przepłyniemy sobie tą wodą. Jesteśmy teraz na cmentarzu. O, <gasps> czy ja widzę tułów? Tak, tam jest mój tułów. Zobaczcie, jestem teraz tam, znaczy tu. Na tym cmentarzu. Tak, jest mój tułów. Wow. Ale w ogóle jak ładnie ten tułów wygląda tak z tym. Uuu, fajnie. E, no, także idziemy sobie tu, tu. Dajcie znać, czy chcecie w ogóle jakie odcinki, propozycje na gry możecie mi dawać. Propozycje na gry. Jestem teraz tu w tym lesie, patrzę sobie, czy tu nic nie ma mojego, ale chyba nie ma nic mojego. E, także ja bym chciała najbardziej nogi, bo będę mogła jakby chodzić tak trochę lepiej. Chodzić będę mogła lepiej. I idziemy sobie tutaj, do tej krainy, krainy śniegu. Kraina śniegu. <laughs> Okej, okay, tam nie, nie ma nic. Tak, także idziemy sobie tu. No właśnie, dzięki nogom też bym mogła tam doskoczyć, więc... O, czekajcie, tsunami jakieś idzie, może ja mam uciekać? Ej, fajerwerki! W ogóle ja myślałam, że te tsunami to jest te fajerwerki. Kto tam puszcza fajerwerki? Dobra, uciekam, uciekam, uciekam. Tornado, znaczy ta tsunami. Bo tu wiem, że też będzie tsunami. E, tu je, tu jest jakieś kółko i krzyżyk. Może za tą budką jest? Chociaż nie wiem, zobaczę, zobaczę. Potem zobaczę. E, co ona ma? Darmowe nagrody to pewnie będzie za jakąś grupkę, co nie? Tak, polub grę i dołącz do naszej grupy albo odebrać. To jest w dolnym rogu. W sensie w Prawym dolnym rogu to było. Możecie sobie cofnąć. A ja mam jakieś kółko i krzyżyk, który nie wiem jak grać. Tam są jakieś inne gierki pewnie stworzone przez tego właściciela. E, a, czekajcie, bo tam chyba był jakiś, em, wcześniej był, wtedy kiedy znalazłam ten tułów, jakiś tam, e, jak to się nazywa, krasnoludek. I to chyba on wystrzela fajerwerki. To ja też teoretycznie bym mogła. Nie wiem, choć się domyślam. No, no dobra, nie domyślam. Tak tylko powiedziałam. Tu są takie tam, takie gierki stworzone przez tego, prawdopodobnie przez tego właściciela. A my sobie chyba stąd wychodzimy, bo tu nie ma nic ciekawego. Zobaczę jeszcze tam. Nie, tam na pierwszy rzut oka nie ma. Potem sobie może pójdziemy i dokładnie. O, bejkonka znalazła tu, tu swój tułów. O, jak słodko. I w ogóle bejkonki są takie słodkie. Wzięłam nogi bejkonki, bo chciałam jej oddać. Nogi tej bejkonce słodkiej. O, tam jest, tam jest. Idę do bejkonki, tylko muszę te tornado ominąć. Chcę jej dać te nogi jej. I znalazłam też rękę. Aha. To się nie nagrało, ale znalazłam też rękę. O, tam, na tym moście. Czekajcie, bejkonka, nie uciekaj. Ja chcę ci oddać nogi. O, dobra. Um, no i uciekła bejkoneczka. Aha, to się znowu nie nagrało. Nie, ja mam jakieś dziwne problemy techniczne. A, nie, czekajcie. Tu znalazłam tą nogę. Tu, gdzie teraz właśnie stałam po cięciu. Eee, o. To może ja sobie pójdę do jakiegoś domku? Może tam będzie jakaś moja część ciała? No okej, no dobrze. Jesteśmy teraz w tym domku. Ym, I może sobie tak zrobimy, bo to jest troszkę małe. To jest noga, tułów. Mm, także okej. Może na górę sobie pójdziemy, ale to potem, bo... A, nie, jednak nie potem. Ym, w tym pokoju nic nie ma raczej. Tam była jeszcze szafa? Tak, ale tam nic nie ma tam. E, także idziemy sobie do drugiego pokoju. W drugim pokoju też nic nie ma. I przeszukałam cały domek, ale nic nie było. No więc... Moja noga. E, no więc tam wam po prostu nie nagrałam. Moja noga to jest druga, jak się cieszę. E, została mi jeszcze tylko ręka, kochani. Um, tylko ręka mi została druga.
A, więc się cieszę. Wezmę moją prawdziwą rękę, bo, bo nie chcę tej liny. Y, tu w łazience... Nie, to nie jest łazienka, to jest taka garderoba, ale... Tu nic nie ma. A czekajcie. Hancia. Prawe ramię. A, to tam w kuchni jest to. Tu jest jakaś noga. Okej. Okay. A, o, to, to jest łazienka, okej. Okay. E, idziemy sobie... Dobra, wychodzimy z tego domku, bo tu raczej nic nie ma. Tu jest jakiś telewizor jest. Teraz może sobie idziemy tu. A, ej, co? Ja wyszłam tu i musisz zebrać wszystkie części ciała. Aha, czyli jak zbiorę wszystkie części ciała, to muszę wrócić tutaj. Znaczy do tego, tego ee, żółtego. O, e, nie, ja chcę moją prawą rękę. Nie, nie, rękę chcę. Ale tu mamy takie same, ale okej. Okay. Zostało mi tylko lewe ramię. No, ej. Okej, zostało mi tylko lewe ramię. I myślę, że sobie idziemy go szukać. A ten odcinek by trwał pół godziny, jakbym wam nie robiła cięć, więc... Więc naprawdę docencie to. Tam są jakieś ręki, ręce. Ehm, tu są, tu jest jedna noga. Ehm, wlazłam tutaj, ale tu raczej też nic nie ma. Na drzewach pustka. Eee, lewe ramię tutaj. Eee, jestem nadal w tym lesie jak coś. O, ona ma taką samą rękę przecież. Jak... A nie, nie taka sama, pomyliło mi się. Słuchajcie, kupiłam sobie wszystkie rzeczy, które były za darmo, ale myślałam, że ten energetyk da coś na przykład, e, no na przykład, nie wiem, da prędkość jakoś, nie?
Okej, a ja wam za- teraz zapraszam do kupienia mojej własnej koszuleczki. Ona kosztuje piętnaście robuxów i to jest jej opis i myślę, że naprawdę warto. Eee,
Okej. To <gasps> Wygrałam. Czekajcie, co? Czemu ja mam, nie mam tej ręki? Aha. U, o, o tak. Dostałam jakąś odznakę. Ukończyłam strój, ukończyłam strój. Wow. E, może bez cięcia już wam zrobię. Przejdę przez to. Ciekawa jestem, co się stanie, jak przejdę przez to żółte coś. Moje całe ciało tu jest. O. Czy chciałbyś stracić wszystkie części ciała, ale zdobyć plus jeden punktów? W sensie chyba wygranych. No dobra. Klikamy tak. I dziękuję za oglądanie. Pa, pa! Miłego dnia.